Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale, ja jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj po raz kolejny będziemy sobie ekspić na Wyspie Wraków. W sumie od ostatniego odcinka nic się nie zmieniło. Tak naprawdę ten odcinek, który widzicie dzisiaj, jest nagrywany dzień po tym, jak nagrywałem poprzedni, dlatego nie miałem zbyt wiele czasu, żeby sobie pograć, dlatego też tutaj sobie jeszcze raz lecimy. Jesteśmy mniej więcej w tym samym momencie i z tym samym ekwipunkiem, w sumie levelem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego no, jedynie co udało mi się zrobić w międzyczasie, to poczytać wasze komentarze. I dzięki, że mi napisaliście, że do tych wraków można wchodzić w sumie, bo ja o tym nie wiedziałem i straciłem dosyć sporą ilość expa ostatnio, tak naprawdę. Nie miałem pojęcia, naprawdę nie miałem pojęcia. Nigdy tam nie wchodziłem tak naprawdę do tych wraków i nie wiedziałem, że można, dlatego dzisiaj sobie tam pójdziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może być delikatny shutter, że tak powiem, jeśli chodzi o obraz, bo w międzyczasie też renderuję już kolejne odcinki, bo dzisiaj jestem w sumie na takiej serii nagrywania, głównie z tego względu, że no już jutro w sumie wyjeżdżam, czyli dzisiaj jest czwartek, jak to nagrywam, dlatego w piątek, czyli jutro dla mnie wyjeżdżam. W ten dzień, kiedy ja będę jechał, zobaczycie sobie, następny odcinek będzie właśnie z Minecrafta, a jak to oglądacie, to jest już wtorek i już dawno jestem, mam nadzieję, na miejscu. Także no jest to moja w sumie taka pierwsza dosyć daleka podróż, bo będę jechał samochodem 600 km i nigdy wcześniej jeszcze takiej drogi nie jechałem, dlatego jest to mój taki, można powiedzieć, dziewiczy rejs i troszkę się stresuję w sumie, bo nigdy nie miałem okazji, szczególnie, że będę jechał w nocy i nie miałem okazji tak naprawdę jeszcze takiej drogi przebyć. W sumie będzie jechał ze mną mój tata, dlatego nie jestem aż tak bardzo zestresowany, bo wiem, że w razie czego mam kogoś, <laughs> kto mi może w czymś pomóc. Jednak no powiedzmy i mi towarzyszyć przede wszystkim. Oj, muchę niechcący dziabnąłem. Jednak no nie oszukujmy się, jest to dla mnie dosyć nowe przeżycie i no jest stresik, jest mały stresik. Co prawda jeżdżę samochodem dużo, bo jeżdżę samochodem codziennie do pracy i tak dalej, jednak no taka droga, szczególnie pierwszy raz, no jest jakimś takim, powiedzmy, delikatnym wyzwaniem, także jestem i podekscytowany, i delikatnie zestresowany przed jutrem. Jednak no, zobaczymy. Najprawdopodobniej jak już dojadę na miejsce, to będziecie mogli się spodziewać jakichś odcinków razem z Aurim i razem z Matso. Najprawdopodobniej coś z plenerów wrzucimy. Auri ma w planach zrobić jakiś vlog fajny, taki sentymentalny. Dlatego myślę, że mimo, że nie będę miał dostępu za bardzo do mojego sprzętu, to i tak postaram się wam coś tam nagrywać w ramach właśnie vlogów.
Jeżeli się uda, to może i zgramy razem jakiegoś podcasta. Jeżeli nie, to zobaczycie ten podcast dopiero po moim powrocie, bo wtedy może uda się faktycznie nam coś tam zgrać, nagrać i w ogóle pogadać o czymś, dlatego no tak to będzie wyglądać. A jeśli chodzi o przyszłe odcinki, no to słuchajcie, wczoraj pojawił się, mówię w ogóle w czasie inaczej, ciężko jest mi nawiązywać do czegoś, co się będzie działo w przyszłości, mówiąc o tym, jakby działo się to w przeszłości. Nie wiem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi, jednak chciałem powiedzieć o tym, że wczoraj pojawił się odcinek z Minecrafta, <laughs> wybaczcie, ale się mieszam troszkę. Przed chwilą skończyłem w ogóle render, znaczy jestem w trakcie renderowania drugiego odcinka z Minecrafta. Przed chwilą zrenderowałem pierwszy odcinek z tego tygodnia, jeśli chodzi o nagrywanie. Jeszcze w międzyczasie obiad robiłem, także jestem zabiegany dzisiaj straszliwie. A ja jestem człowiekiem, który nie lubi robić wolnych przebiegów, dlatego w międzyczasie jak robiłem obiad, to już włączyłem render i mi się odcinki renderowały, także wszystko leci, kręci się powoli. Jestem już na razie, że tak powiem, na tę chwilę. Mam nagrane dwa odcinki z Minecrafta i teraz nagrywam wam odcinek z Margonem. Pewnie chwilę sobie odpocznę, żeby sobie jakieś tam ogarnąć tematy i lecę potem od razu z kolejnym odcinkiem z Margonem dla was. Także no, a o czym chciałem powiedzieć, bo znowu uciekł mi temat, w sensie tak, wczoraj pojawił się Minecraft i serdecznie polecam sobie wejść, zobaczyć, bo tam strasznie mi się dobrze gra teraz w Minecrafta, w sensie tak się chilluje na tej serii, w tej gierce, że to jest naprawdę niemożliwe. Dużo jest tych wraków, kurde, ja mam do każdego wchodzić, fajnie. Pusto. Poważnie? Nic nie znalazłeś, okej. Chwila, a to ja mam do tego wrak statku, o to może tutaj. O proszę, tu jest kolejne mopki. Więc tak, pojawił się odcineczek z Minecrafta, bardzo serdecznie polecam, bo fajnie się w to gra. Troszkę nieogarnięte mam tę serię jeszcze to nie wygląda tak, jakbym chciał, żeby wyglądało, ale powoli do tego zmierzam. Ja muszę w ogóle jakoś sobie ogarnąć cały ten motyw z tym Minecraftem, żebym jakoś w jakiś sposób miał w ogóle pomysł na te odcinki, bo jak na razie nagrywam je tak, jak nagrywam Margonem, czyli po prostu siadam, robię coś i rozmawiam, a powiedzmy, że no te odcinki już, znaczy taka gra jest już powiedzmy też troszkę bardziej wymagająca, nie? Jednak szczególnie, że ja w Minecrafta dużo nie grałem i no jestem raczej lajkiem, dlatego muszę jakoś to sobie jeszcze ogarnąć. Niemniej jednak myślę, że te odcinki całkiem fajnie wychodzą. Ostatnio sobie robiliśmy jakieś farmy i inne takie bajery, także serdecznie polecam sobie wejść, zobaczyć, zostawić lajka, bo te lajki też mi tutaj pomagają. Dzisiaj pojawi się, znaczy teraz oglądacie odcinek z Margonem, jutro się pojawi po raz kolejny Minecraft. No i w czwartek raz jeszcze Margonem, no i w piątek Minecraft.
W piątek Minecraft po raz kolejny. Ej, czyli tak, tutaj wrak statku, czyli wrak statku muszę chodzić, a zwykłe wraki to tam jakieś itemki pewnie mogę znaleźć, albo może mnie coś zabić. Także może do tych zwykłych wraków tam nie będę zaglądał. Skupię się bardziej na tych zwykłych wrakach, gdzie mogę sobie poekspić. Swoją drogą kilku z was pisało, że dobrze sobie radzę jak na 114 level na wyspie wraków. W sumie nie wiem <laughs> czemu mi tutaj jakoś tak lepiej idzie. Może to jest kwestia maga, nie? Mam tarczę i tak dalej, także no mag jest koksem do expa moim zdaniem, więc myślę, że to też robi tutaj robotę. Bo EQ, no nie oszukujmy się, EQ nie mam dobrego, ani znaczy mam przeciętny ekwipunek, nie jest to nic takiego bardzo szczególnego, jednak no nie oszukujmy się, no mogłoby być lepiej, jeśli chodzi o moje EQ. To jest jeszcze wodna jaskinia, zobaczymy. Jeżeli coś znowu ominąłem, to dajcie mi znać po raz kolejny, chociaż najprawdopodobniej dopiero się poprawię w jakimś kolejnym tam odcinku, bo może nie w następnym. Jestem ciekaw, co się stanie, może? Nic nie znalazłeś, okej. Bo w następnym, no to nagram jeden po drugim, także nie będę w stanie tych komentarzy przeczytać, czyli co? Czyli tutaj nie mogę. Okej, to chyba jakiegoś questa się robiło, o ile dobrze pamiętam, albo nie pamiętam, no mniejsza o to. Jeszcze jeden wrak nam został, myślę, że sobie tam pójdziemy i będziemy sobie kończyć już dzisiaj odcinek. Taki króciutki zrobimy, bo jednak mam jeszcze dużo na głowie i chciałbym to wszystko ogarnąć, żebyście mieli te odcinki. Także no jeszcze sobie pobiegniemy tutaj, zobaczymy. Wszystkie wraki chyba ogarnąłem, co? Karwecja, nie wiem co to jest w sumie, ale to jest... Zobaczymy, tam też sobie wejdziemy. Może akurat. Straciłem znowu wątek, nie wiem o czym mówiłem. Ktoś tutaj za mną biegnie, pewnie będzie chciał mnie zabić, zbić i w ogóle, dlatego ja pewnie się szybko usunę, ewentualnie spróbuję z nim powalczyć, jednak wątpię, że mi się uda. Nie wiem nawet kto tam biegł. Zobaczymy, zobaczymy. Oj, nie to chciałem użyć. No, co nie zmienia faktu, że ja myślę, że na dzisiaj będziemy sobie już kończyć ten odcineczek. W następnym odcinku postaram się zrobić... A, bo dobra, jeszcze idziemy na zewnątrz, zobaczymy, co ten ziomeczek tam... Czy czeka na mnie, czy nie czeka na mnie. No pewnie jeżeli nie mam umiejętności do PvP, nie? Jeżeli ziomek mnie zaatakuje, to będę leżał. I to będę leżał i będę kwiczał, więc nie wiem, czy chcę jakoś bardzo ryzykować w sumie ewentualne czekanie i stratę PH. Ale tu już dosyć sporo unikatów mi tutaj wyleciało w sumie, z tego co widzę. No, dobra, to słuchajcie, jeśli chodzi o odcinki, to tak jak mówiłem, w czwartek następny odcinek. Postaram się nagrać trochę dłuższy, a na dzisiaj będę kończył, bo jeszcze mam tutaj dosyć sporo rzeczy do ogarnięcia, jeszcze muszę dograć następne serie, także no wszystko na głowie, kurczę, teraz mam ostatnio i powiedzmy, że mogłem sobie szybciej troszkę to ogarnąć, ale jeszcze miałem inne rzeczy do machnięcia, jakieś tam Paczki musiałem powysyłać, zwroty porobić, inne bajery, także kurczę, wszystko się nałożyło jak zwykle na jeden termin. Także no. W następnym odcinku sobie pewnie jeszcze troszkę tutaj poekspimy, ale dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Zapraszam do komentowania, do zostawienia lajka. Także na dzisiaj dzięki, szerokości i do usłyszenia.